Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Znaczy z takich nowości yy, się nic nie zmienia, jeśli chodzi o nasz zespół, czyli, czyli yy, Sreten i tak nie mógłby grać w tym meczu, bo pauzuje za yy, czwartą kartkę, natomiast boryka się jeszcze z, yy, z urazem. Yy, Na pewno w dniu jutrzejszym nie będzie grał yy, Miro Čovilo. Pozostali są do yy, dyspozycji. To tyle, jeśli chodzi o sprawy kadrowe.
Czekamy na Państwa pytania.
A jak jest w ogóle sytuacja z Miro Čovilo? Czy to jest kwestia tylko tego jednego meczu, czy...
No myślę, że to jest kwestia tylko jednego meczu. Mam nadzieję, że na Termalikę będzie już gotowy.
A z Sreten?
Sreten zaczął już biegać, natomiast no to jest tam jakiś przeciążeniowy uraz kolana, więc, więc myślę, że, że te takie trudne boiska do treningu też jemu nie pomagają w tym dojściu do siebie, więc no, liczę, że, że nie wiem, jeśli nie na ten mecz, to na następny z Zagłębiem Lubin Sreten też będzie już, już yy, gotowy.
Panie trenerze, trochę się zmieniło w Cracovii przez tą zimę, bo przede wszystkim odejście Denisa Rakelsa. E, miał pan na tyle czasu, żeby, żeby oswoić się z tą myślą i wymyślić wariant rezerwowy bez szkody dla...
Znaczy, wie pan co, ja byłem już przygotowany w grudniu na to, że Denis odejdzie. To nie jest tak, że mnie akurat odejście Denisa zaskoczyło, czy jakoś tam, nie wiem, no yy, zasmuciło na pewno, bo jak się traci zawodnika, który strzela trzydzieści procent bramek yy, dla zespołu w rundzie, no to trudno mówić o tym, że, że to akurat bezboleśnie jest. Natomiast byłem na to przygotowany. Yy, można powiedzieć, że, że liczyłem się z tym, że Denis odejdzie i bez niego będzie musiało trwać życie, więc, więc yy, no szukaliśmy, ćwiczyliśmy jakiś wariant zastępczy. Po to też przyszedł do nas Anton, no ale on jeszcze wiadomo, że musi poznać to, jak gramy i, i, i wejść w ten zespół. Trochę czasu mu jeszcze, jeszcze zajmie. Natomiast no, bez Denisa życie toczyło się w Cracovii wcześniej, bez Denisa będzie się musiało życie toczyć w Cracovii teraz. Także postaramy się w jakiś sposób e, doprowadzić do tego, żeby, żeby no, ta gra była bez niego, bez jakiegoś uszczerbku, natomiast czy to będzie bezboleśnie, no tu sobie już ręki nie dam uciąć. No. Jak się traci najlepszego strzelca drużyny, no to trudno mówić, żeby w ciągu, nie wiem, trzech, czterech tygodni yy, załatać tą dziurę bezboleśnie. To są tylko opowieści.
Panie trenerze, Karaczanakow i Dejan nie przepracowali całego okresu przygotowawczego. Czy, czy oni są przygotowani na, na dzisiaj, na dziewięćdziesiąt minut?
Znaczy, czy są przygotowani dziewięćdziesiąt minut? Myślę, że, że raczej jeszcze nie. No i szczególnie, szczególnie mm, Florin musi nadrabiać zaległości, bo on tam miał problemy, nie trenował, miał zabronione treningi, więc, więc później wszedł w to wszystko i, i on to teraz dopiero nadrabia.
Anton prędzej, natomiast Anton musi się nauczyć bardziej naszego stylu gry, bo, bo, bo yy, to jest taki zawodnik, który potrafi zagrać świetnie indywidualnie i teraz musimy go wkomponować w zespół. Nam trochę czasu jeszcze na to potrzeba, więc, więc yy, no myślę, że z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień będzie lepiej. Natomiast na chwilę obecną no, yy, myślę, że, że no oni będą musieli też szybko, szybko yy, przyswajać nasze jakieś tam, naszą grę i nasze, nasze schematy taktyczne.
A gdyby pan porównał kadry, jakie pan miał przed ostatnim meczem sprzed dwóch miesięcy z Jagiellonią do, do tego teraz z Górnikiem Zabrze, to jest, ma pan mniejszy, większy wybór?
Czy wybór, wybór mam ten sam, bo jeśli chodzi o, o sprawy personalne, to znaczy mówię ilościowe sprawy, no to tu się wiele tam nie zmieniło, natomiast myślę, że, że w tym momencie yy, nie mając przed tym meczem, mówię, mówię generalnie przed meczem z Górnikiem Zabrze, nie mając Denisa i nie mając, nie mając yy, Mira Czowilo, no to, no to takie dwa ubytki dość znaczne. Także no, trudno mówić, że, że na chwilę obecną jesteśmy personalnie mocniejsi.
A ile osobowa będzie, będzie kadra?
No to nie chodzi o to, ile będzie kadra osobowa, bo, bo
Generalnie o to mi chodzi, czy wszyscy, czy ktoś poza tą kadrą, która była w Hiszpanii, będzie, yy, będzie w tej kadrze.
znaczy to w zależności od sytuacji. No teraz, teraz niektórzy zawodnicy są kontuzjowani, nam też potrzeba na treningu nieraz dwudziestu, nieraz dwudziestu dwóch zawodników. Ja sobie będę po prostu dobierał zawodników. Kadra będzie liczyła w granicach dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu zawodników z trzema bramkarzami, z tym, że wiadomo, że u nas praktycznie gro tej kadry, gro to może przesadzam, ale, ale prawie połowę tej kadry stanowią zawodnicy młodzi, więc, więc takimi zawodnikami na razie się posiłkujemy.
Panie trenerze, doszło w sumie czterech nowych zawodników. Czy kibice mogą się spodziewać, spodziewać debiutu któregoś z nich już w sobotę?
Znaczy ja myślę, że no, najpierw zacznijmy od tego, że, że i Florin, i, i Anton są w meczowej osiemnastce, Przemek Perdek i Hubert Adamczyk nie są, bo po prostu nie mamy ich certyfikatu, więc, więc znaczy certyfikatu, nie mamy ich zgłoszonych do gry. No, dlatego, dlatego ta dwójka musi się jeszcze uzbroić w cierpliwość. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby Anton czy, czy Florin debiutowali w sobotę.
Panie trenerze, mówił Pan jeszcze o tym, że, że ciągle poszukujecie, jak tam sprawy wyglądają, to już może trener powiedzieć więcej?
No, poszukujemy intensywnie. No.
Tak myślałem.
Do meczu jeszcze parę godzin.
Panie trenerze, czego zabrakło, żeby Radowicz jednak przyszedł do Cracovii?
Panie trenerze, a ten...
Hm. Bo było niedaleko, no to fakt, natomiast yy, to jest zawodnik, który się dość wysoko ceni, natomiast no, my też nie chcieliśmy yy, wprowadzać w tej drużynie jakichś tam wielkich kominów płacowych, więc myślę, że, że to był główny powód.
Czy to był ten planowany transfer, o którym pan mówił, że może być wydarzeniem?
To był jeden z tych planowanych transferów. No.
Czyli dalej powiedzmy ta...
No coś tam się jeszcze toczy dalej. No, to nie jest tak, że przecież my, my śpimy, natomiast to nie jest tak prosto ściągnąć teraz zawodnika, nie wiem, no, konkretnego do Cracovii. Musi być zawodnik lepszy od tych, którzy tutaj są. No i takich na rynku już wielu nie ma, więc szczerze <laughs> powiedziawszy, no, to jest zimowe okienko transferowe, wielu zawodników pod kontraktami, za których trzeba duże pieniądze płacić, więc, więc yy, rozmawiamy, cały czas trwają rozmowy. Yy, Okienko trwa do dwudziestego dziewiątego lutego, więc jeszcze trochę czasu jest. No. Skoro tyle czasu czekałem, więc poczekam jeszcze.
Czy macie panowie jeszcze jakieś pytania?
A panie trenerze, co jest z tym testowanym zawodnikiem, Sebastian Zieleniec?
On już wczoraj był, no ale ja już wczoraj po rozmowie z nim y, po prostu podziękowałem mu. No to nie jest jeszcze chłopak do gry w pierwszej, w pierwszej drużynie, natomiast no, ja nie będę robił transferów do drugiej drużyny, bo to akurat na tym szczeblu jest nam niepotrzebne, więc on musi teraz gdzieś złapać klub, w którym będzie grał regularnie w Cracovii. W pierwszej drużynie nie miał na to szans.
Czyli ewentualnie wzmocnienia to będą już zawodnicy gotowi bez...
Tak, tylko, tylko, tylko tacy zawodnicy.
Panie trenerze, Górnik Zabrze jest mocniejszy pana zdaniem teraz przed tą rundą niż jesienią?
Znaczy ja powiem tak, bo Górnik to trzeba oceniać teraz trochę inaczej. Moment przyjścia trenera Ojrzyńskiego, te transfery takie jak to on sam mówił, last minute w końcówce tamtego okienka transferowego, czyli w sierpniu. Dobra końcówka, bo dobra końcówka była, przecież wygrali, wygrali dwa mecze takie trudne wyjazdowe, jeśli nie mylę, na Jagiellonii i na Lubinie, czyli tych punktów trochę zrobili, mimo że byli już w ciężkiej sytuacji. Wtedy doszło sześciu zawodników, takich można powiedzieć gotowych do gry i teraz zrobili podobny ruch, doszło następnych sześciu zawodników, więc Górnik de facto zrobił w ciągu ostatnich pięciu miesięcy dwanaście transferów takich konkretnych. I, no i trzeba powiedzieć, że, że to już może być zupełnie inny zespół, natomiast yy, mieli podobne problemy jak my ze sparring partnerami na obozie w Hiszpanii, ale myślę, że, że to będzie na pewno mocniejszy, groźniejszy zespół niż, niż przynajmniej na początku rundy jesiennej, o tak powiem. Natomiast jak to będzie wyglądało, to wszystko będzie weryfikowała liga, boisko. Są zespoły, które są praktycznie bez zmian, są zespoły, w których jest dużo zmian. Nie ma takiego jakiegoś gotowego, gotowej recepty na to, kto osiągnie sukces.
Wiem, że tak słucham pana wypowiedzi, to mam wrażenie, że z takimi z wieloma znakami zapytania mimo wszystko przystępuje pan do, do tej
Znaczy nie, my nie, bo akurat u nas właśnie nie ma takich znaków zapytania, bo generalnie my tak, nie, nie, nie nastawialiśmy się na jakieś, nie wiem, szalone transfery i szalone ruchy transferowe. Ten skład jest w miarę, w miarę, ja bym powiedział, skonsolidowany i taki bym powiedział zbilansowany, także ja generalnie nie mam jakiejś tam zagwozdki przed tym meczem, problemów ze składem i, i tak dalej, i tak dalej, czy ze snem akurat. No, no to, że myśmy nie byli aktywni, czy tam nie było głośnych transferów w Cracovii, to nie znaczy, że ta Cracovia będzie, będzie w tym momencie słabsza. Ja mówię, że naszą siłą jest właśnie stabilizacja składu od, od pół roku, można powiedzieć, i to będziemy chcieli dalej udowadniać.